Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Te słowa usłyszymy w dzisiejszej niedzielnej Ewangelii. I to jest, myślę, że to jest wiara. Nie widzieć, a wiedzieć, mieć tą pewność, że coś istnieje. Jak to często młodzież mi mówiła, ja nie wierzę, bo Boga nie widziałem, nie widziałam. Często wtedy proszę, aby udowodnił, czy udowodniła mi, że istnieje powietrze. Przecież powietrza też nie widać, a wiemy, że jest. No to młodzież mówi, że widzą ruchy powietrza, widzą wiatr, widzą, jak ten wiatr przenosi różne rzeczy. Jak podsumowuję to tak, że Boga też nie widać, tak jak powietrza. Widzimy ruchy powietrza, tak też możemy widzieć działanie Pana Boga w naszym życiu. Nie każdy ma to szczęście, żeby w formie mistycznej zobaczyć Jezusa, jak to miała święta siostra Faustyna, która jest dziś patronką tego dnia, bo Jezus jej się ukazał i poprosił, żeby pokierowała malarzem, aby namalował jego obraz. Obraz, który dobrze znamy, obraz Bożego Miłosierdzia z podpisem Jezu, ufam Tobie. Ale jakbyśmy my zobaczyli takiego Jezusa w wizji mistycznej, no to myślę, że tak jak siostra Faustyna, wysłaliby nas do psychiatry, aby stwierdzili, że jesteśmy normalni, że rzeczywiście to jest łaska Pana Boga. Ale niewiele osób ma takie szczęście zobaczyć Jezusa w wizji mistycznej. Dla mnie cudem jest, że rano wstałem, że mam co jeść, że mniej więcej jestem zdrowy. Dla innych to może być coś normalnego, coś oczywistego i nie widzieć w tym ręki Pana Boga, nie widzieć w tym cudu. Kojarzy mi się z tymi cudami wybuch w Hiroshimie i Nagasaki. Jak troszeczkę czytając trochę takich informacji na ten temat, były dwa takie przypadki. I jeden z nich to kwestia 8 jezuitów, którzy byli kilometr od wybuchu bomby atomowej. I oni przeżyli. I jak jeden z ojców mówił na ten temat, to że wierzyli, że Bóg ich ochroni. Że to łaska Pana Boga, że to był właśnie ten codzienny różaniec, który współbraćmi odmawiali.
W okresie dzisiejszej pandemii Episkopat Polski zachęca nas do codziennego różańca rodzinnego o 20:30. Na przykładzie Hiroshimy, Nagasaki ci jezuici przeżyli. Może i my przeżyjemy. Może przeżyjemy tak jak to mieli łaskę Szadrak, Meszak i Abednego z Księgi Daniela, czyli Hananiasz, Azariasz i Miszael. Kiedy to nie chcieli oddać pokłon bogom, bożkom króla Nabuchodonozora, wrzucono ich do pieca siedmiokroć rozpalonego. No i gdy wrzucono, to słudzy mówią, że widzą nie trzech, ale czterech mężczyzn i to wszystkich rozwiązanych. Ten czwarty to oczywiście był anioł. Ale to, co jest piękne w tej postawie tych trzech młodzieńców, to jest ich modlitwa. Czyli odpowiedź królowi. Jeżeli nasz Bóg, któremu służymy, zechce nas wybawić z rozpalonego pieca, może nas wyratować z Twej ręki, królu. Jeżeli zaś nie, to wiedz, królu, że nie będziemy czcić Twego Boga, ani oddawać pokłonu złotemu posągowi, który wzniosłeś. I na tym polega ufność Bogu. Bóg będzie chciał, żebym zachorował, to przyjmę tę chorobę i będę się nią cieszył, chociaż będzie ciężko. Bóg będzie chciał, żebym był zdrowy, to też będę się cieszył taką samą radością, jakby był chory. To by przyszło nam łatwiej. Ale starać się właśnie tą samą miłość, tą samą radość mieć w sercu, gdy spotyka nas coś złego, jak coś dobrego. Dlatego, jak to pisze święty Piotr w drugim czytaniu, radujcie się, choć teraz musicie doznać trochę smutku z powodu różnorodnych doświadczeń. I jesteśmy doświadczani koronawirusem i jego skutkami. Ale, bracia i siostry, radujmy się. Z czego tu się radować? Dzisiaj bym powiedział z wiary, która okaże się o wiele cenniejsza od niszczalnego złota, które przecież próbuje się w ogniu. Wiara, która jest cenniejsza od tego, ile mamy w portfelu, czy jakim samochodem jeździmy. Wiara nawet jest ważniejsza od tego, czy jesteśmy zdrowi, czy chorzy, a nawet ważniejsza od tego, czy w ogóle żyjemy. Bo przecież tylu męczenników oddało życie za Jezusa. Wiara była, Bóg był dla nich ważniejszy niż ich własne życie.
I tu chciałbym Wam zaproponować obejrzenie filmu pod tytułem Milczenie. I taka recenzja, pokrótce taki opis. Akcja dzieje się w XVII wieku. Do ogarniętej prześladowaniami i przemocą Japonii przybywają dwa jezuici księża, którzy chcą nie tylko odnaleźć dawnego mentora, ale przede wszystkim głosić Słowo Boże. Zmuszają zakonników, by zdeptali świętą ikonę, by podważyć ich autorytet w oczach tamtejszych Japończyków, którzy się nawracali. Gdy oni odmawiają, Japończycy ginęli. Ale w tym filmie jest zwrot akcji. Jeden z nich depcze tą ikonę. Mało tego, zaczyna pracować u ówczesnego cesarza, czytając księgi ich religii. Ale czy to wszystko spowodowało, że zaparł się Boga? Zaparł się Boga tak jak na przykład Piotr? Nie zdradzę odpowiedzi na to pytanie. A odpowiedź znajduje się w ostatniej scenie filmu. Dlatego zachęcam Was, bracia i siostry, do obejrzenia tego filmu. To właśnie wiara pozwoliła apostołom wyjść w końcu z wieczernika i głosić Ewangelię. To wiara spowodowała, że wspólnota chrześcijan zbierała się na modlitwie czy łamaniu chleba w czasach prześladowania. To wiara pozwoliła dzielić się z ubogimi. To wiara pozwala czynić miłość i nie na zasadzie, że coś będę miał w zamian. Bo jeżeli tak będziemy robić, to nie zdziwmy się, że Bóg sam tak nam uczyni. Ale nasze szczęście dzisiejsze polega na tym, i to nam sama nazwa dzisiejszej niedzieli mówi, Niedziela Miłosierdzia, że Bóg jest miłosierny, On daruje nam nasze winy, nasze grzechy. I nawet potrafi odpłacać swoim dobrem za nasze zło. I na tym polega właśnie miłosierdzie. Będziemy czynić innym dobrze, zdarzy się, że oni nam będą czynili źle. Ale radujmy się z tego. Bo chociaż dzisiaj tutaj cierpimy z tego powodu, że ktoś nam zrobił krzywdę, mimo że my im okazaliśmy dobro, to to wszystko minie. Ale dzięki temu będziemy mieli radość wieczną. I to radość, którą ludzkie słowa nie są w stanie opisać, bo wtedy będziemy z Bogiem. I tego wam, bracia i siostry, życzę. Tej radości dzisiejszego dnia. Radości z miłosierdzia Bożego. Radości z tego, że żyjemy, że jesteśmy w domach, jesteśmy samotni, z rodziną.
I z tego się radujmy, bo jest codziennie miliony powodów do tego, aby się cieszyć. Nie tylko z tego, co na pierwszy rzut oka, co media pokazują, że coś jest przyczyną radości. Ale nawet i z cierpienia, i z różnego rodzaju zła możemy się radować. I tej radości Wam życzę. Amen.